Hejka, kolejny śmieszny, śmieszny filmiczek, więc zaczniemy już z tym. 3, 2, 1, go. Jaki skurczybyk. O, wiem, co się teraz stanie z kurczakiem. Nawet kot. O Jezu. No, te psy powodują tych śmiechów. Okej. Drugie miejsce. No właśnie. A to już z zeszłego roku oglądałam ten film. Trikowy kozak. Taki trikowy kozak. <laughs> Na zdrowie. Ojej, taki trik.
Мне за эту разработку такую премию дадут. О, я уверена, мы с тобой поедем в отпуск куда-нибудь далеко.
O nie, to jest straszne.
Off the top. I got a date tonight. That's fun. Where are you guys going? This cute little place by the beach. Oh, your Wi-Fi's a little spotty.
O Jezu. Jak to jest straszne. O nie, biedny samochód. Samochód to jest za krzywość. A ten gościu nie zauważył uwagi, że samochód za krzywy. No właśnie. <laughs> A to widziałam, to jest mega śmieszne. <laughs> Gość jest totalnym kozakiem, na serio. Ojej. No właśnie, tak to się stało. Kiedyś mój brat miał taką zabaweczkę.
O, biedne dziecko. A to widziałam, że schowa przed tym obrazem pieniądze. Właśnie o to chodziło. No, pić mu się chce, a ten człowiekowi przeszkadza.
No, don't do that to the duck!
Why, they gonna remember? Who are they gonna tell? The police?
O Boże, kochany. Co ma na sobie w głowie? Ale dobrze, że oponę złapał, żeby nie strącić tego samochodu krzywdę. O, na serio to wybuchnie. Wybuchnie, jak to wciśnie. Albo otworzy. O, właśnie. O, to widziałam, że ją złapie. Złapał. Ale nie, ale rzuci z powrotem w inny sposób. <laughs> To jest genialne. Ta kobietka, że miała 14 lat.
I didn't even see you!
A, smacznego pizzy w ogóle. Słodkie pizzy uwielbiam. Ja zawsze zamawiam pizzę. Jakie to jest w ogóle zło. Będzie ten gościu złodziejec z Kevin w domu. O właśnie. Ja wiedziałam, że to szeryf dostanie w pysk, jak otworzy drzwi od samochodu. O właśnie. Ej, to jest naprawdę cringe, ale dobry kamper. Zajebisty kamper. Oj, dobra matka. Ej, zawsze dobre marki... Dobra, niech lecą reklamy. Zawsze dobre marki są, jak powie, zjedz tego brokułka, będzie zdrów jak ryba. A on na to, nie, nie, nie będę jadł brokuła, bo to są troszeczkę niezdrowe. <laughs> A matka mówi, są zdrowe, więc musisz zjeść dużo witamin i minerałów. <laughs> Głupie. A to widziałam, że dostanie wodą zaraz, jak to popatrzy. No właśnie. A to nie widziałam. Biedna kobieta.
Спасите, он же утонет.
Wpadł do stawiku.
How do I ask out a really pretty girl?
Jakie zło! O nie, zaraz dostanie. Ała! <laughs> Jak się kręci, no nie mogę. Nie! To straszne.
Thank you.
Oj, na zdrowie. Jezu, fu!
Están fluctuando entre los 80 hasta los
<laughs> Ja pierdziu, to jest tak najlepszy, zajebisty moment ever.
Pero no se preocupen.
Zajebisty moment.
Go to watch movies. Netflix.
Netflix. Kojarzycie tego z Netflixa zmienioną na Netflix? Masakra. To jest epidemia koronawirusa? No. Z powodu treningów.
Vuoi diventare una maghetta? Sì. E allora devi mettere il cappello. Ecco qua, fatti vedere dalla mamma.
I jakie to jest cringe. Teraz spróbuj trafić. Spróbuj trafić do bramki. Spróbuj trafić. Dostanie. O kurde. Dobrze, że nie do bramki, tylko z powrotem do kamery. O matko. To niezłe Simba. Kobieta mówi, że ktoś, że chce skręcić w prawo, a koleś mówi, że po lewej. I stwierdzają, że skoro skręcać prawo czy lewo. <laughs> Dobra, to już jest końcóweczka chyba w tym momencie. Tak, to już jest końcóweczka. Nie wiem, co mam planować na niedzielny odcinek, więc zobaczymy, co na niedzielę zrobię. Mam nadzieję, że odcinki są zajebiste i mam nadzieję, że jakiś odcinek nagram z połączonym i zobaczymy, się uda. Dobra, ja kończę odcinek, także dzięki za oglądanie i widzimy się za tydzień, także elko.